Siemaneczko, z tej strony Ferrari94, to moje nowe konto. Po bardzo długiej, długiej przerwie. Mam nadzieję, że będzie słychać mój głos, jak nie, no to kurczę, nie wiem, co będzie, ale anyway, zaczynamy z Minecraftem. Jak tu widać, powietrzny domek. Ale tak się przeprowadzę, bo to jest zły pomysł był, że zamieszkać w zimowym biomie, ale cóż. Przyzwyczaiłem się jakoś do tego. A tu cóż mamy? Same rupiecie jakieś. Żelazo, złoto, zboże. O, weźmiemy sobie nożyczki. W sumie na cholerę mi tyle. Nie chcę. No, to, to, to. Kamulce, a to nie. To zostaje. Kwiatka nie chcę. Dobra. Tu idziemy. Dobra. Au. Do kopalni. Sorry chłop, sorry, że nic nie mówię, ale jakoś na razie nie mam o czym mówić. No ale coś wymyślę zaraz. A za ten czas pokopię coś. O, słychać pająka. Gdzieś powinien być blisko. Psst. Światełko. Kurde, cicho pająku, bo cię zaraz walnę. Dobra, idziemy na dół. No, chyba to będzie spawner, bo tam tyle ten. Tylko z której strony, cholera.
O, i wodę słychać. Ziemia. To już jesteśmy w dobrym miejscu. Chyba. O! Chyba się zbliżamy. Tylko cholera zaświecić. Tak. O kurde. O kurde. Tak. Cholera, nie wziąłem se łopaty i nie fajnie. Oj, dobra. Dirta weźmy. O, muzyczka zagrywa. O kur... Ło! Szkielet, idź stąd. Pająk! Czy ja cię wzywałem? Nie. Aaaa! Creeper! Teraz nie wiem, gdzie pójść. No fajnie. Wybuch i kurde, nie wyjdę teraz stąd. No nie. O, tutaj, dobra. Tylko zaświecić to. Dobra. Przynajmniej nie zginąłem, bo jakbym zginął ten, to kurde byłoby śmieszne. Ale na szczęście... O kurde. Mr. Pająk! Nie, Mr. Spider! Kurde! Zjeżdżaj, dziadu. Jeszcze ktoś? Kurde, wszędzie drą ryje, głupie pająki. Pajo jajo. Pok, pok, pok. I chuj. Przepraszam, nie miałem kliknąć, ale dobra. Tak. Tak. Dobra, wyszłem.
Idziemy walczyć. Gdzieś tutaj są gnojki. Tak. Nie to. Ech. A no rzeczywiście. Spawner pająków. Yeah. No chodź tu, koleś. O. Się zawiesiło. No kurde, odczepcie się od tej sufitu. O kurde. No kurde. Mol. Za cholery. Kurde. Jeszcze ty. Chodź tu. Kurde. No, chodź tu. Chodź tu. Kurde mol. No. O cholera, zaraz zginę. Chodź tu, pacanie. Kurde mol. Chodź tu. Dobra, jeszcze jeden. Jest. Dobra, szybko świećmy. O kurde. Fuck. Zombiak. A ty idź stąd. Idź stąd. Dobra, jest. Szybko świećmy. Jest. Ojojojoj. O, piąty level. Jeszcze jeden. Jest. Dobra, udało się. Przejęty spawner. Dobra, weźmiemy mieczyk. I cóż mamy? Chlebek. A nie tak chciałem. Chlebek. Nici. Chlebek. Siodło, siodło. 4 żelaza. A tu co mamy? Znów chlebek. Cocoa beans, cocoa beans, redstone, gunpowder and wheat. Ach. Niezbyt fajne, ale dobra. Niech będą. O kurde! Tylko nie ty! Fuck off! Bitches! Fuck off, fuck off! Enduś, słyszę cię. Enduś, ja cię słyszę. Tylko gdzie ty jesteś? Aha, jeszcze mi się cholera pochodnie skończyły. To nie zobaczymy Endiego. Enduś, jeszcze przyjdę do ciebie. Nic się nie martw. Uuu, zaraz ten. Trzeba coś zjeść. Nie bij, tylko jedz.
No. No i jestem wyzdrowiały. Ha, ha, ha. Dobra, tu coś mamy? A, mamy to. Ale nie ma łopaty. Ojej. Czeka, tu coś jest. A, tu nic nie ma. Kurczak tylko rządzi. Z jajem na wierzchu. Z jajem. <laughs> Dobra. No, miał być z shiftem już. Tak. Tak, tak. Kurde, szkoda, że nie da się tak, żeby tego. No i mi cholera. Kurczę. No nie, no. Motykę nie. Kurde, co by tu wziąć? P, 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 P. To mogę. Kości, kurczę. Kurde. Gravel. No i muszę zrobić nowy ten. Dwie skrzynie zrobię. Dobra. Dobra. Tu. Tak. A tu sobie postawimy. Co sobie będę. To, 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 to. Nie wiem, na co mi to. Aha, już wiem. Tak. Dobra, na razie ten. A czy ja mam węgiel? Czy nie mam węgla? A no mam. Aha, bo przecież jeszcze ten. No tak, zapomniałem, że tego. U. Tu żeż nie tego. Tyle. Dobra, szkło się robi. Aha, teraz sobie zrobimy pochodnie, żeby jeszcze zobaczyć Edusia. Endusia. Dobra. Dobra, niech się tutaj tego, to będziemy dalej robić. O kurde, szybko. No i nie to chciałem, no dobra.
Nie o to mi chodziło, ale dobra. No co tak wolno, kurczę? Czyżby słońce pokazywało się? Ano. Ciągnie się i ciągnie słoneczko i ciągnie. I ciągnie. Wyjawia się słoneczko i wyszło. Ach. Dobra, skończyło się babce sranie. <laughs> Dobra. Dobra, to możemy iść. Nie świecić tu, w domu. No co jest? No. Dobra. Yeah. Enderman nadchodzę. Incoming. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Ała, to jest. Tu. Pusta uliczka. Fuck this shit. God damn it. Tu jest jakieś szerokie. Pan szkielet. Idź stąd. What ty? A masz w łeb. No kurde. God damn it. O ty. Yes. O, zombiak. No. Zabiłem ci, gnoju. Koniec twojej zabawy. <laughs> Przepraszam. Dobra. Ale żelazo jest. O, zombiak. Run away. Albo nie run away. Zabijemy go. Yeah, zabity. Dobra. Gacka słyszę.
Węgiel. I woda. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Rawr! Motherfuckers! Kurde! No nie no. Jezu, Gacek, nie strasz mnie. Myślałem, że to kurde. Gówno widać. Z góry może mnie ktoś zaatakować, więc pójdę też. A tu, o, tu coś jest. No fuck. Kurde. No właź na górę, dziadu, coś świeci się. Hop. Kurde, Gacek, zjeżdżaj. No, ale muli coś, kurde. Nie? Aha, stąd. Stąd jakaś woda. U, aż tam. Ujej. Ale węgla jest dużo. No, no, no. I gacków dużo. No, no, no. Ła! Pip, pip. Yeah. Ała. Ach, zombiak. O ty gnoju. Nego eklaty gnoju. O nie. Dobra. Załatwione gnoje. Możemy iść. Gdzie to? Aha, tutaj. Nie tu. Tu. A! Ua. U, aż tyle już nagrywam. U, to będziemy zaraz kończyć. Jak na taki prolog do serii Minecraft. Ale przynajmniej coś oglądniecie. Niedługo może coś znów nagram.
Ale to na razie to będzie tyle. Bo już dochodzi 18, znaczy już doszło. A, dobra. No to myślę, że będziemy kończyć na dzisiaj. No i się widzimy, znaczy się słyszymy w następnym odcinku, który niebawem może nadejdzie. Dobra. No to trzymajcie się, na razie. Nara, ludzie.